London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady.
Siemanko, cześć, witam na kanale, z tej strony Simon D i dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć takie życiowe sprawy na temat tego, czego nauczysz się pracując w Wielkiej Brytanii z lokalusami. No, więc przede wszystkim nauczysz się opierdalania. Nauczysz się kręcić, kombinować, jak to tylko nie zrobić swojej roboty i najlepiej, żeby zepchnąć tą robotę do zrobienia na kogoś innego. To jest taka podstawowa chyba umiejętność tutaj lokalsów, bo oni generalnie dwie lewe ręce mają, no i generalnie tak to wygląda. Oczywiście nie wszyscy, ale 95% śmiało można powiedzieć, że jest po prostu leserów i opierdalaczy i po prostu tego będą Cię konsekwentnie uczyli. Czego jeszcze się można nauczyć tutaj? Możesz się nauczyć tego, że generalnie nieważne co odjebiesz, jest zero odpowiedzialności. Oni z tego bardzo chętnie korzystają. Czy coś się uda, czy coś się nie uda, czy coś kosztowało 5 funtów, czy 2000 funtów, załóżmy, spada ci ładunek z wózka widłowego, bo jesteś osłem i go po prostu nieumiejętnie podjąłeś. No trudno, zdarzyło się i ciul. Nic z tego kompletnie nie wynika. Tak samo masz zlecone jakieś zadanie do zrobienia, powiedzmy do zrobienia na za 2 tygodnie. Będziesz ściemniał i pierdział w fotel tak długo, aż na końcu ktoś inny będzie musiał z ekipą przyjść i zostać nawet na nadgodziny, żeby tą robotę zrobić, bo ty masz na to wszystko po prostu wywalone. Tak jest? Tak jest. Co jeszcze? Coś chciałem, kurde, mówić. Czekaj, zaraz sobie przypomnę.
A few moments later.
Aha. Dobra. Wracamy. Kolejna rzecz, której się nauczysz, która cię zadziwi, która będzie cię najbardziej wkurwiała tak naprawdę w UK, jest to to, że pracując w firmie generalnie nigdy nie uświadczysz i nie ma takiego czegoś jak jakaś taka sprawiedliwość i ranga ludzi. Każdy jest po prostu numerkiem i nieważne, możesz mieć doświadczenia ileś tam lat w czymś, to na przykład na wyższe stanowisko wezmą jakiegoś cymbała zupełnie z zewnątrz, który nie będzie miał zielonego pojęcia o tym, a ty będziesz dalej robił to samo, zamiast na przykład ciebie awansować. To jest taki tutaj naprawdę standard I generalnie po jakimś czasie zaczyna, czyli nauczy się człowiek tego, że najlepiej mieć to w dupie i robić to wszystko tak jak oni. Czyli naprawdę mieć wylane i w ogóle się tym nie przejmować. Chociaż na początku jest to takie frustrujące dosyć, nie? To jest niesprawiedliwe i takie po prostu nieprzyjemne generalnie. Ale po jakimś czasie uczymy się tego, że mamy pełną wylewkę na to i jest dobrze. Czego jeszcze się nauczymy tutaj? Aha, nauczymy się tego, że generalnie zapytywanie w pracy, nie wiem, prośba o podwyżkę często traktowane jest jako coś złego, że coś, tak jakbyś coś odjebał. Masz czuć się winny generalnie, że się zapytałeś o podwyżkę, bo to nie wypada się pytać o podwyżkę, nie? Bo zarabiasz tyle, że jesteś gość jak półtora gościa i nie potrzeba tobie niczego więcej. Także to jest taki, tego też się idzie nauczyć. Ale jeszcze jedno. Jako emigrant oczywiście spotykam tutaj różnych innych emigrantów, tak? Ja na szczęście, to już jest słowo klucz, na szczęście nie muszę z nikim się takim użerać i pracować wspólnie, ale zdarzało się, że pracowało się z Polakami i praca w UK szczególnie z naszymi krajanami, no niestety to jest kurwa coś strasznego. Generalnie bardzo dużo jest podpierdalaczy, takich, którzy by cię za 10 pis sprzedali, tacy, którzy będą, jeżeli zobaczą, że ty pracujesz nad godzinę, mimo że jesteś na innym zupełnie stanowisku i potrafisz zrobić więcej niż oni, polecą do biura stękać, dlaczego oni tego nie mają, bo są po prostu, że to jest niesprawiedliwe dla nich. Mimo że są kompletnymi baranami, nie potrafią nic ogarnąć, nie? Także podpierdalactwo w pracy, standardem w pracy. Takiego podpierdalania przez lokalsów w pracy aż chyba nie ma, może inaczej, nie widać tego. Oni to robią z cicha pęk, tu się uśmiechają, tam uśmiechają, za plecami coś na ciebie powiedzą bardzo chętnie, niby tak przypadkiem coś, żeby, ale żeby na przykład donieść szefowi, bo to jest bardzo takie na topie. O, trajka jedzie, zobaczcie. Haha, no jak fajnie. <laughs> Tak, kolejna rzecz. Aha, w pracy. Bardzo, ale to bardzo, bardzo ważna rzecz, czego chcesz czy nie chcesz, musisz się nauczyć w pracy. Nie ma...
O.
O.
A tam.
Pajac w rajstopach jechał. Rowerzysta. Oni tutaj są zawali drogami, generalnie nikt ich nie lubi. Dobra. W pracy nauczysz się też tego, że bardzo, ale to bardzo musisz uważać na to, co mówisz. Brońcie, Panie Boże, jakieś odpyskówki do szefa, typu pierdol się albo chuj, zrób se to sam, albo coś takiego. Na to sobie nie pozwalaj, nie? Bo generalnie możesz skończyć za bramą po kilku minutach. To jest jedna rzecz.
Z ładnym wpisem w dokumenty.
Z wpisem w dokumenty, dokładnie. Tak samo wszystkie rasistowskie, kurwa, teksty po prostu absolutnie sobie, kurwa, daruj, bo tak samo możesz mieć wylot za jakieś rasistowskie podjazdy na temat różnych ras, kolorów i tak dalej, nie? Niestety bardzo, bardzo jest tutaj to pilnowane. Oni tutaj mimo wszystko są uczeni od dziecka takiego multikulti i nawet jeżeli coś tam pierdolniesz w żarcie, nie każdy to złapie. I to niestety to musisz wiedzieć. Tak samo, jak ktoś jest gruby, brońcie, Panie Boże, powiedzieć mu, że jest gruby, bo to się nazywa fat shaming tutaj, słuchajcie. To są kurwa takie jebane płatki śniegu, że ich dotknąć nie można. Powiesz grubej nycie, że jest gruba, to się obrazi, zrobi ci taką aferę, że cię wypierdolą z roboty. Wszystkie akcje seksistowskie, czyli podjazdy do kobiet, które na przykład pracują tam. Nie wiem, do facetów też, jak jesteś tym, no, kolorowym, nie? Nie wiem, jak to działa, ale wszystkie takie podjazdy w pracy, jakieś dziwne lewe, bardzo, bardzo, jeżeli ta osoba poczuje się urażona i cokolwiek wspomni w pracy na ten temat, generalnie masz bardzo dużą szansę, że odbierasz P45 i lecisz na pysk, na bruk z roboty, bo po prostu takich rzeczy tutaj robić nie można. No i co? Generalnie to chyba w zasadzie wszystko, nie? Co musisz jeszcze wiedzieć, pracując tutaj? Chorobowe nie jest płatne. Tego się też trzeba nauczyć, bo w Polsce łatwo było sobie iść na chorobowe, brać 80% i mieć wylane. Tutaj w 90% firm chorobowe jest bezpłatne, w zasadzie tylko dostajemy od państwa jakieś tam grosze rzędu około 100 funtów na tydzień, nie?
No, czyli dniówkę, tak?
Taką jedną dniówkę jak gdyby dostajesz.
4 pierwsze dni są i tak niepłatne.
Tak, 4 pierwsze dni są i tak, i tak niepłatne. Więc no wygląda to tak, jak to wygląda i tego się trzeba nauczyć i tego się dowiesz właśnie pracując w UK. Także na tą chwilę to chyba takie podstawowe informacje przekazałem. Także jak się podobało, to łapa, zostawcie koment po sobie i jakiś znak, nawet suba. Także do zobaczenia, cześć.